Cześć, dziś pokażę Wam, jak przygotować amerykańskie skrzydełka w chrupiącej panierce przy wykorzystaniu panierki American Chicken firmy TenSmak. Możecie wykorzystać zarówno panierkę w wersji Classic, jak i w wersji Hot, wtedy Wasze skrzydełka będą pikantne. No i co ważne, tą panierkę możecie wykorzystać nie tylko do przygotowania chrupiących skrzydełek, ale również innych części kurczaka. Ale nie przedłużajmy i przechodźmy już do przygotowania. Będziemy potrzebować oczywiście kurczaka. Mogą to być skrzydełka, mogą to być jakieś inne części z kurczaka. Ja w tym razem wykorzystam skrzydełka. Poza tym woda, olej do smażenia oraz opakowanie panierki American Chicken firmy TenSmak. Rozpoczynamy od tego, że w wodzie rozpuszczamy mniej więcej jedną łyżkę panierki. Ja przygotowywuję wersję z podwójnej ilości składników, więc w moim przypadku to będą dwie łyżki. No i teraz to wszystko mieszam. A teraz, gdy marynata jest gotowa, pora przejść do przygotowania kurczaka. Jeśli chodzi o skrzydełka, to one mają trzy części. My będziemy wykorzystywać tylko dwie z nich, a tą najmniejszą będziemy odrzucać. Teraz każde ze skrzydełek musimy sobie po prostu za pomocą noża podzielić na części. Skrzydełka zalewamy marynatą, następnie dociskamy dłonią tak, aby dotarła ona do wszelkich zakamarków kurczaka, a następnie przykrywamy i odstawiamy do lodówki na około 30 minut. Minęło około 30 minut, mięso jest już zapanierowane. We frytownicy po mojej lewej stronie rozgrzewa się olej. Jeśli nie macie frytownicy, to możecie przyrządzić takie kawałki kurczaka również na przykład w garnku, ale wtedy dobrze wyposażyć się w termometr, dzięki któremu będziecie kontrolować temperaturę. Smażyć będziemy je w temperaturze 180 stopni i panierowanie rozpoczynamy, kiedy olej jest już właściwie nagrzany albo bardzo niewiele brakuje mu do tego, aby był nagrzany. Rozpoczynamy od tego, że pozostałą panierkę przesypujemy do miski, w której będziemy panierować. Wcześniej opakowanie możemy sobie jeszcze wstrząsnąć. Teraz około 4 kawałki kurczaka przerzucamy do panierki. Ugniatamy za pomocą dłoni. Sprawdzamy przy tym, czy kurczak się nie posklejał. Kawałki kurczaka otrzepujemy z nadmiaru panierki, uderzając o siebie nadgarstkami, a następnie na 3 sekundy na sitku przekładamy do wody.
Teraz kurczak znów ląduje w panierce. Następnie znów kilka razy go ugniatamy, sprawdzając przy tym, czy kawałki się ze sobą nie posklejały. Teraz podobnie jak wcześniej obijamy o siebie nadgarstki, pozbywając się nadmiaru panierki. I tu jak widzicie stworzyła nam się taka piękna struktura, będzie to taka bardzo fajna i bardzo chrupiąca panierka. No i teraz kurczaka możemy wrzucić do smażenia. W przypadku skrzydełek około 8 minut, temperatura 180 stopni. I proszę, nasze chrupiące skrzydełka w amerykańskiej panierce są już gotowe. Ja nie mogę doczekać się, aby ich spróbować. Wyglądają pięknie. Jak widzicie, tutaj utworzyła się na nich taka struktura z panierki. No i chyba nie pozostaje mi nic innego, jak przejść do próby smaku. Są mega chrupiące, są idealnie usmażone. Ta panierka pikantna to zdecydowanie moja ulubiona panierka, ale jeśli nie lubicie pikantnych smaków, to możecie spróbować przyrządzić je w wersji klasycznej. Pamiętajcie również, że panierki te nadają się nie tylko do skrzydełek, ale również do innych części z kurczaka. Mi trochę panierki zostało, więc ja przyrządzę sobie jeszcze dodatkowo stripsy. A jeśli w takiej fajnej, chrupiącej panierce chcielibyście zrobić na przykład rybę, to przypominam Wam o tym, że TenSmak od niedawna w swojej ofercie ma również panierkę Crispy Fish do ryby i w innym filmiku pokazałem Wam,